I want you to know that I am sorry for what I have done to you and your daughters, but I ask you to believe me when I tell you that I will never understand the part of me that caused me to do these terrible things to your children.
When you looked in their faces, what did you see? How did you feel, when you were doing it?
Joel Rifkin urodził się 20 stycznia 1959 roku i został oddany do adopcji. 3 tygodnie później trafił do kochającej rodziny mieszkającej na Long Island. Mimo ciepłego domowego środowiska w szkole napotkał trudności z nauką, co rozczarowywało jego ojca Benjamina.
Did you feel it as if you were a disappointment in your father's eyes through his actions?
Sometimes, yeah. He could do mathematical equations and word problems in his head. Me, I couldn't memorize the multiplication table. And there'd be many nights where he'd sit with me and we'd go over and over, and he'd get frustrated and have to walk away, and finally he just gave up.
Ojciec Joela był wysportowanym, aktywnym mężczyzną, dlatego brak wyników w sporcie jego syna rozczarowywał go jeszcze bardziej. Joel zaczął również być gnębiony przez innych w późniejszych latach szkoły. W liceum praktycznie nie miał kolegów i izolował się od reszty.
As we got older, though, and more of our personalities came out, more and more I became my father's little disappointment.
Mniej więcej w tym samym czasie zaczęły pojawiać się u Joela pierwsze fantazje. Niektóre dotyczyły tego, że kilka kobiet się o niego bije, a on jest ich cenną nagrodą.
You enjoyed having these violent fantasies or thoughts. You described this gladiator scenario of girl fights girl to the death, is that right?
Yeah, it went to that point at times.
Or I mean, am I mischaracterizing that, or
No, there were times it went to death. There were times it went to submission.
right? Did it involve sex?
No. As a teen, you know about sex, but it's like one of those, yeah, it exists, but what is it? So
W tym czasie również obejrzał film Alfreda Hitchcocka Szał, który bardzo go zainteresował.
I remember seeing Hitchcock's Frenzy, which I later had a videotape of. It used to always get my attention, that built into fantasy life.
Zaczął również przeglądać komiksy, w których występowała przemoc czy tortury.
Do you remember being obsessed or even fascinated with images of sexual violence?
There were times when images of movies would stick in my mind and they'd replay.
There was some bondage, there was some rape.
There was always this fascination with strangulation. It took over my day and it became an all-encompassing obsession.
Po liceum Joel Rifkin idzie na studia do koledżu. Wtedy też idzie po raz pierwszy spotkać się z prostytutką.
You remember your first woman you were ever with?
Yeah.
You do. What do you remember about that?
They're not shy about their occupation in the city.
Right.
It's right up front. She approached me. You looking for a date? Yeah, kind of. What's the deal? And she says, well, she named the prices. That was it. You know, as long as you had the price of admission, that was it. <laughs> There was no rejection. There was no, you know, you're weird, you're in there, there's none of that.
Joel Rifkin szybko uzależnił się od korzystania z usług kobiet oferujących płatne towarzystwo. W pewnym momencie większość swoich pieniędzy przeznaczał właśnie na ten cel.
I was absolutely addicted to the streets. My fix of the streets.
Do you think maybe these hookers were the ones that were holding you back from having a normal relationship because you had this addiction to them?
No, they helped me back from everything. A career and also a normal relationship, yeah.
W międzyczasie ojciec Joela, ciężko chory na raka, odbiera sobie życie. Joel rzuca studia i przeprowadza się do domu swojej matki i siostry na Long Island. Większość spadku po ojcu wydaje na spotkania z kobietami do towarzystwa. W domu matki, we własnym, oddzielnym pokoju, Joel może w pełni zanurzyć się w swoich fantazjach.
Sometimes expanded. And there was also the killing fantasy that would come in and out.
Okay, what is that fantasy?
There was strangulation fantasies. There was
Okay, tell me about that. What is a strangulation fantasy?
sort of like out of the movie Frenzy and things like that.
W 1989 roku, kiedy matka Joela i siostra są na wakacjach, Rifkin postanawia spełnić swoje fantazje. Spotyka się z 25-letnią Heidi Suzy Balch, zabiera ją do pustego domu. Tam biorą kilka używek i Suzy zasypia.
You've been with her for quite a while, as you described, 10 to 11 hours.
Mm-hmm.
And she essentially has really been much more interested in getting drugs than
Yeah, getting drugs and sleeping.
getting drugs and sleeping.
Yep.
Kiedy się obudziła, chciała więcej i nie była zbyt zainteresowana Joelem. Wtedy Rifkin wziął pamiątkowy pocisk artyleryjski i zaczął uderzać nim w jej głowę.
The first blow hit her above the eye in the middle of the forehead. And by the time I put it down, I don't know, at least 20 to 30 times I struck her with it.
I thought she was dead from the beating, and then when she got up, I think the strangulation kicked the panic.
One arm was around her head, The other arm was underneath the arm, so chin, neck area.
So you were smothering it with your forearm.
Yeah.
Po wszystkim Joel poszedł spać na 6 godzin, a gdy się obudził, postanowił pociąć ciało Suzy na mniejsze części.
Woke up, realized that, oh yeah, I did do it this time. And then had the problem of how do I get this large item out of the house?
Do you take the body down to the basement?
Yep.
And then what do you do?
X-Acto knife.
You can chop a head off with an X-Acto knife?
Oh, yeah. It works just like a scalpel.
And I just decided to make the package smaller. It's easier to take it out in little pieces than to take it out in one big piece. Made 6 pieces out of it. Once I had everything carved around, I just popped it with force. The hip socket, arm sockets just popped.
I put the two arms in one bucket, two legs in the pan, and the head in another bucket.
Did that bother you at all?
No. It was like it had it done. I looked at it as a job to make it smaller so you can get rid of it. And I just did it.
Poćwiartowane ciało Suzy rozrzucił, jeżdżąc po mieście, w większości do lasów przy autostradach.
I really, throughout but that whole time before the next one happened was, okay, that's not going to happen again. We're done with that. That was just, and you know, had a bad day.
Jej głowa zostaje odnaleziona, jednak ciężko ją w jakikolwiek sposób zidentyfikować, a tym bardziej powiązać z Rifkinem. W tym czasie uzależnienie Joela jeszcze bardziej się powiększa.
It was a time where if I cashed my check on a Thursday, I had to get a full tank of gas that day, get whatever errands I had to do done before Friday, because by Monday it would be, you got $5 so I can.
There's this extended period of time. What's going on in that 18 months? Are you fantasizing? Did you think back on Susie?
Well, that was, yeah, that whole night would just keep repeating. Some nights it was terrifying, other nights it was pleasant, it was...
Jednak półtora roku później Joel zabiera z ulicy do domu kolejną dziewczynę. Była nią Julie Blackbird. Zachęcona podwójną stawką, którą obiecał jej Joel, spędza z nim całą noc w jego domu pod nieobecność jego matki i siostry.
Yeah, she slept some of that time, took a shower some of that time, watched TV.
Kind of like a relationship.
Well, just hanging out, killing time.
Yeah, like friends.
Yeah.
Nad ranem idzie po pieniądze dla Julie, jednak wraca z nogą od stołu, którą uderza ją w głowę.
I hit her, knocked her out in one blow, and then strangled her for about 20 minutes, which I was basically strangling her corpse after a while.
Ciało Julie również pociął, przywiązał do kawałków cementu i wrzucił do rzeki. Ciała drugiej ofiary do dziś nie znaleziono. 4 miesiące później Rifkin spotyka się z 31-letnią Barbarą Jacobs. Sprawdzonym zwyczajem zabiera ją do pustego domu.
And I remember sitting in the living room for a while, debating if I should Just fantasize or if I should actually strangle her.
Rifkin powtarza sytuację z nogą od stołu i uduszeniem. Następnie chowa ciało Barbary w swojej piwnicy, jednak po 2 dniach.
I had just begun to change. It looked like it was bloating, so I became afraid to cut it. So I had found a mattress box or some kind of narrow, long box, rectangle. So I slid her into that and dropped it in the Hudson River.
When you were strangling them, what were you doing while you were strangling? Were you looking at them?
Some I were, some I wasn't, some I was holding down, some I was looking out the window, some I was just staring off into space.
W następnych miesiącach sytuacja znowu się powtarza. Raz z 31-letnią Jan Lee, a następnie z 22-letnią Mary Ellen DeLuca. Jednak Joel Mary zabiera do motelu, a nie do swojego domu.
She started crying and carrying on. I just came from rehab. I can't be doing this anymore. My life is crap. I wish I was dead. My boyfriend's going to break up with me. I just grabbed her in from the front and strangled her. And the weird thing with her is she put up the least resistance of anybody.
Well, how did you feel, when you were doing it?
I really didn't remember it since that time or have any thoughts that I could recall of that time.
Następnie sytuacja powtarzała się wielokrotnie. Dwie kolejne ofiary Rifkina nigdy nie zostały zidentyfikowane ani odnalezione. Później była 33-letnia Anna Lopez, następnie 21-letnia Violet O'Neill, później 39-letnia Marian Holman, a w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia 92 roku zamordował 28-letnią Lorene Orvieto.
I remember putting her on top of a canal in Brooklyn.
Do you recall feeling anything? Do you like the control? Did you like the power that you had over her?
Wasn't aware of it at the time.
Do końca 92 roku na swoim koncie miał już 13 morderstw, w tym 9 dokonanych w samym 92 roku. Rifkin coraz mniej obawia się o to, że zostanie schwytany i swoją 14. ofiarę, 25-letnią Leah Evans, udusił w biały dzień na parkingu samochodowym.
Leah was picked up for the first and second. She got mugged or robbed earlier in the day. I guess needed money that night. After we got to the parking lot, besides, she was uncomfortable there, started complaining, maybe crying.
Strangled her in the car.
Yeah.
Następnie Rifkin zamordował jeszcze 25-letnią Iris Sanchez i 28-letnią Lauren Marquez. Ostatnią jego ofiarą była 22-letnia Tiffany Bresciani. Jej ciało, nakryte plandeką, leżało 3 dni w garażu Rifkina. Po tych 3 dniach zdecydował pozbyć się jej ciała. W jego samochodzie jednak odczepiła się tablica rejestracyjna. Z tego powodu chciała go zatrzymać policja. Jednak Joel, który miał martwe ciało w bagażniku, spanikował i zaczął uciekać. Policjanci zaczęli go gonić i tak wywiązał się krótki pościg policyjny za Rifkinem. W końcu Joel Rifkin w trakcie ucieczki uderzył w słup.
Eventually, I crashed into a utility pole, which happened to be rotten on the bottom, and it spiraled over the truck.
Wtedy podszedł do niego policjant i wyczuł nieprzyjemny zapach dobiegający z bagażnika. 28 czerwca 1993 roku Joel Rifkin został aresztowany. Podczas przesłuchania niczego nie ukrywał i opowiadał ze szczegółami o wszystkich swoich morderstwach. O niektórych z nich policja nawet nie wiedziała. Powiedział m.in. o ukrytym ciele Iris Sanchez na obrzeżach lotniska JFK, również o Marquez, matce dwójki dzieci, której ciało było ukryte przy autostradzie. Łącznie Joel Rifkin przyznał się do dokonania 17 morderstw.
34-year-old Joel Rifkin is a self-confessed serial killer on New York's Long Island. He may have murdered as many as 17 prostitutes.
Policja przeszukała dom Rifkina i znalazła tam masę dowodów. Wśród nich przedmioty, które zabrał swoim ofiarom, m.in. biżuterię, dowody osobiste czy leki. W jego rzeczach znaleziono również artykuły o innych seryjnych mordercach. Jak się okazało, jego matka oraz siostry o niczym nie wiedziały.
Why did you do it? Is it true that there were 17 victims?
Mr. Rifkin, are you responsible for the 17 murders?
17 kwietnia 1994 roku rozpoczął się proces Joela Rifkina. Oczywiście linia obrony o niepoczytalności została odrzucona, a ława przysięgłych potrzebowała tylko 2 godzin, aby wydać wyrok.
As to count one, murder in the second degree, what is your verdict?
Guilty.
Joel Rifkin został skazany łącznie na 203 lata więzienia.
I want you to know that I am sorry for what I have done to you and your daughters. What I have done can never be forgiven, but I ask you to believe me when I tell you that I will never understand the part of me that caused me to do these terrible things to your children.
Did you like it? How did that make you feel to strangle her?
I wasn't really aware of liking it. It was more of I wanted it done. I wanted it over with.
If you ever were to encounter some of your victims again, somewhere in another life, would you ask them for forgiveness?
If I didn't kill them, they would have died. They destroyed themselves just through that lifestyle.
At the time, there was no more thought than stomping on a bug or a cockroach.
I don't remember any rage, any anger, just doing it. That's the odd thing about most of these murders, and that I didn't get intensely enraged. They just took place.